Cześć! 17 listopada 2024 roku. Zapamiętajcie tą datę, gdyż to właśnie dzisiaj dojdzie do historycznego wydarzenia. Wymienimy zegarki, przeskoczymy ze starego modelu na nowy. Nowy, wydajniejszy, sprawniejszy, kosztowniejszy, ale co tam. Jako że jak zwykle wszystko nagrywam w pośpiechu, to i tym razem nie będzie wyjątku. Wczoraj odebrałem paczkę, a dzisiaj ją rozpakujemy. No, wychodź. Oto on. Garmin Fenix 7X Solar. To mogę odrzucić. O. Dzisiaj użyjecie pierwszy raz i nasza przygoda będzie trwała przez kolejne lata. Kabelek do ładowania. Identyczny jak w przypadku starego modelu. Fajnie, będę miał zapasowy. Zużywa się. A to będę musiał wyciągnąć. Ok, cięcie. Jest 3 razy większy od poprzedniego. Cięższy. Tu jest stary, a tu jest nowy. Dla porównania. No widać różnicę gołym okiem. Z boku. Pasek też jest szerszy. Jak ja go wepchnę pod rękawy? Z tym mam problem. A co dopiero z tym? No nic. <clears throat> Jakoś się z tym zmierzymy.
To co? Uruchamiamy i idziemy. Nic więcej póki co na jego temat powiedzieć nie mogę. W każdym razie cieszy się bardzo dobrą opinią. Jakieś 90-95% ocenia ten zegarek bardzo wysoko. Szczególnie żywotność baterii, a z tą, jak dobrze wiecie, ostatnimi czasy trochę się musiałem namordować. Słyszysz? Jeszcze z tobą nie skończyłem, poczekam do lata. Dobijemy do 40 tysięcy kilometrów. Póki co służyłeś mi przez 1600 dni, nie licząc tych przed projektem, kiedy testowałem sprzęt, oswajałem się z nim, robiłem kursy po Warszawie, poprawiałem swoją kondycję. Także jeszcze coś można do tego doliczyć, niemniej oficjalnie po 1600 dniach, po przemaszerowaniu wraz ze mną ponad 39 tysięcy kilometrów, lądujesz w pudełku. I dzięki, że towarzyszyłeś mi podczas całej wędrówki. Do tego momentu. Na zakończenie odcinka podrzucę Wam kilkanaście zrzutów ekranu ze strony producenta. Na pierwszych zobaczycie zegarek w pełnej jego krasie, a na kolejnych specyfikacje. To jest segment dla zainteresowanych, a pozostali mogą posłuchać sobie muzyki.